Moi drodzy, ja nie chcę żyć w takim świecie i często zastanawiam się, czy jest nadzieja, że to się zmieni. Co może sprawić, że ludzie znowu pokochają innych, a przede wszystkim siebie samych? To zbiorowa ignorancja i dyktat algorytmów mediów społecznościowych spycha nas z powrotem w mroki średniowiecza, ogłupia nas. Jestem Radek Budnicki i witam Cię w podcaście Lepiej Teraz, który tworzę dla kreatywnych ludzi z pasją. Kochani, witam Was serdecznie w kolejnym odcinku podcastu Lepiej Teraz i chciałbym podzielić się z Wami dzisiaj pewną refleksją w tym odcinku solowym. Otóż od dłuższego czasu chodzi mi po głowie pewna idea, którą chciałbym się dziś z Wami podzielić. Poznacie też dziś moje poglądy, jeżeli jeszcze nie okazały się oczywiste po wysłuchaniu odcinków poprzednich. Przedstawię Wam też skarb, jaki odkryłem, czyli niesamowitą książkę, bo według mnie książki obok otaczającej nas natury są największymi skarbami na ziemi. Ale tradycyjnie, zanim przejdę do opowiadania, zapraszam do Po ludzku o pieniądzach. Tam czekają na Was dwa odcinki. Jeden z Mateuszem Skitkiem z Technostrefy o zachowaniach zakupowych w trakcie pandemii i drugi z Franciszkiem Bazylim Georgiewem o mediach społecznościowych i ich wpływie na nasz status finansowy. Wracając do dzisiejszego odcinka Lepiej Teraz. Moi drodzy, mówiąc w skrócie, potrzeba nam nowego oświecenia. Co mam na myśli? Mam wrażenie, że urodziłem się idealistą. Może dlatego <laughs> czasami czuję frustrację, tak jak wielu z nas. Może to jest wychowanie, a może to jest dzieciństwo spędzone w harcerstwie w mieście różnych kultur, jakim jest Białystok, który całej Polsce już nie kojarzy się tak tolerancyjnie. Wiele razy mówiłem w poprzednich odcinkach, mówiąc o sobie, że należałem do drużyny harcerskiej wielokulturowej. W moim mieście mieszkają osoby prawosławne, katolicy, no i mniejszość tatarska. Kiedyś było większość mieszkańców to była ludność żydowska, niestety ich już nie ma. A moim drużynowym był Selim Mucharski ze znanej rodziny tatarskiej, więc wychowałem się w takich warunkach, w warunkach tolerancji. No ale nie było mnie tu około 20 lat i mam wrażenie, że tamten świat runął. I nie chodzi tylko o układ ulic, ale o atmosferę i ducha solidarności w narodzie emigrantów podążających świat za chlebem i wolnością. Tak, w narodzie polskim. Jak każdy mam w głowie marzenia o idealnym świecie, w którym chcemy żyć.
Zastanawiam się, czy każdy świat wygląda podobnie, ale dziś spróbuję pokazać Wam, co mi się w tym świecie nie podoba, a do czego powinniśmy dążyć. Nie chcę, żeby to był odcinek pełen narzekania, tylko chciałbym, żeby pojawiła się nadzieja i nawet rozwiązanie konkretne, bo wszystko się zmienia, jak u Heraklita, wszystko płynie i rodzą się nowi ludzie, nowe idee, ale okazuje się być to dość skomplikowaną sprawą, bo każdy z nas jest złożonym organizmem, z różnymi doświadczeniami, możliwościami i w związku z tym z oczekiwaniami. I być może obecny dyskomfort związany z ideą idealnego świata wynika z faktu, że historia XX wieku zawiera najbardziej złowrogie wysiłki, jakie kiedykolwiek miały na celu wytworzenie idealnych społeczeństw za wszelką cenę. Wydaje się to być utopią. Przede wszystkim w XX wieku taki reżim, który chciał stworzyć idealne według nich społeczeństwo, to morderczy reżim hitlerowskiej III Rzeszy. Wiadomo, co po sobie pozostawił, zgliszcza i śmierć, oraz zabójcza dla ludzkości kolektywizacja Stalina, stalinowskiej Rosji. Poprzez masowy terror nie udały się eksperymenty w przestrzeganiu praw człowieka w krajach komunistycznych na całym świecie. Nagle obudziłem się w świecie, gdzie ogromna liczba obywateli teraz, w 2021 roku, ogromna liczba obywateli bogatej Europy cieszy się z wysiłków rządów, by zamknąć granice kraju dla ludzi udręczonych wojną, uciekających przed przerażającą przemocą. Dyskryminuje się te osoby, odczłowiecza uchodźców. Samo słowo uchodźca ma taką negatywną konotację dla wielu ludzi i w niektórych mediach. Fanatycy religijni organizują w Polsce różańce na granicy, żeby postawić niejako granicę. W stronę ludzi walczących o swoje prawa lecą butelki z moczem. W moim mieście widziałem to na Marszu Równości półtora roku temu. Na własne oczy. Przy wtórze ludzi modlących się wykrzykiwano wulgarne hasła i rzucano butelkami z moczem. Bito, kopano młode osoby. Zakłamuje się historię Polski, hołubiąc morderców Żydów, ludności białoruskiej, tutaj szczególnie tutaj na Podlasiu. Z tych morderców robi się bohaterów, by chronić narrację plemienną, bo nasze plemię jest najlepsze, inne plemiona dookoła są gorsze, my jesteśmy cacy, wszyscy inni są B. To jest taka narracja mniej więcej historyczna w tym kraju. Z pięknymi hasłami miłości do kraju wycina się lasy na potęgę. Niszczy przyrodę jedynej naturalnej puszczy w Europie. Ogranicza się dostęp bezdzietnych par do pomocy medycznej, by mogli mieć wyczekiwane potomstwo. Zmusza się kobiety do rodzenia martwych lub uszkodzonych płodów, oferując im pokoje do wypłakania jako alternatywę. Promuje się paliwa kopalniane, które nas duszą, zabijają, a mimo to zanieczyszcza się powietrze tylko po to, by przetrwały przestarzałe sektory gospodarki i wybrana grupa zawodowa, która ma siłę przebicia. Dyskryminuje się, piętnuje ludzi, tworząc jedyne w Europie strefy wolne od LGBT. Atakuje wolność prasy. Finansuje się obrzydliwą propagandę, zasłaniając się często narodem, fałszywie pojmowanym patriotyzmem. W kraju następuje upadek kultury, ponieważ nagle okazuje się, że prawdziwym bożyszczem staje się Zenek, a zapomina się o edukacji humanistycznej, o wielkiej kulturze. Dramatycznie spada czytelnictwo książek. Ludzie gapią się w ekrany telewizorów. Niestety wzrasta sprzedaż małpek w osiedlowych sklepach. W miejscowości, w której mieszkam, jak idę chodnikiem, to widzę w krzakach non stop małpki. Każdy rości sobie prawo do wyrażania opinii, pomimo braku wiedzy w wykształceniu, szczególnie teraz w trakcie pandemii. Do głosu dochodzą ludzie kwestionujący naukę, jej osiągnięcia. Chętnie korzystają z osiągnięć nauki, takich jak technologia, albo kiedy nagle lekarz postawi im diagnozę, to biegną do chirurga, nie do kowala. A jednocześnie zapominają, że szczepionki wielokrotnie uratowały ludzkość. Kwestionują to, że szczepionki mogą pomóc. Internet zalewają kopiowane na potęgę rewelacje antyszczepionkowców, którzy za wszelką cenę pragną, by każdy pogrążył się w podobnym obłędzie irracjonalnego strachu przed zdobyczami nauki, która wielokrotnie w historii uratowała ludzkość przed okropnymi chorobami. I często widzi się niedouczonych celebrytów, którzy robią z siebie wszystko wiedzących ekspertów w każdej dziedzinie i nieświadomie wpływają na błędne decyzje całych mas ludzi, opierających swoje działanie na cudzym wpływie. Po prostu tylko dlatego, że ktoś się komuś podoba fizycznie albo ładnie śpiewa, to znaczy, że ma rację też w kwestii wirusologii chociażby. Opinie o świecie tworzą się w internecie, często na podstawie fałszywych informacji rozpowszechnianych przez naukowych analfabetów. Ile linków dostałem w ciągu ostatniego roku od różnych znajomych, którzy straszyli mnie z jakichś blogów, vlogów domorosłych naukowców, którzy na niczym się nie znają, nie popierają swoich wniosków żadnymi badaniami. Kwestionują osiągnięcia nauki, mnożą teorie spiskowe, powraca wiara w zabobon, czynniki nadprzyrodzone. I mam wrażenie, że technologia rozwija się odwrotnie proporcjonalnie do zdolności krytycznego myślenia i rozwoju intelektu ludzi. Jest wszechobecny przesyt informacji, trudno odróżnić prawdę od fikcji, autentyczne wiadomości od fake newsów. Coraz więcej młodych, głównie samotnych i słabo wykształconych, sfrustrowanych mężczyzn popiera konserwatywnie prawicowe, skrajnie religijne partie, organizacje takie jak ONR, które dawno powinny być nielegalne.
Bo kuszące są dla nich hasła o cudzej winie za wszelkie zło tego świata. Wszyscy są winni za ich los, tylko nie oni sami. Wszyscy inni dookoła, każdy różniący się wyglądem, płcią często, ale nie ich błędne decyzje życiowe, nie. Oni zawsze podejmowali dobre decyzje i wszyscy inni myślą źle. Podobne jednostki nie są w stanie myśleć krytycznie, samokrytycznie i ich niskie poczucie własnej wartości skłania ich do bycia dumnym z cudzych osiągnięć lub rzeczy, na które nie mieli wpływu. Rzeczy takie jak miejsce urodzenia, kolor skóry, chętnie przyklejają się do wszystkiego, co sprawi, że poczują się lepiej, do bohaterów, do symboli. Są gotowi podczepić się pod wszystko, co sprawi, że poczują się wielcy i lepsi niż naprawdę są. Będąc według własnego mniemania przegrańcami życiowymi, szukają namiastki siły w radykalnych hasłach, zbiorowej plemiennej mentalności, która każe im wykrzykiwać hasła o ich wyjątkowości, byciu lepszym od innych narodów. Często nie zdając sobie sprawy, jak bardzo pokazuje to ich słabość i małość. Ich ulubiony program wstawania z kolan narodu jest oparty na wykluczeniu. Według mnie nacjonalizm, który przyczynił się do dwóch wojen światowych, totalnie odrzuca rozum, tolerancję, której uczyli nas ludzie oświecenia w trakcie triumfu rozumu w XVII i w XVIII wieku. I o tym chcę Wam dzisiaj opowiedzieć. Moi drodzy, ja nie chcę żyć w takim świecie i często zastanawiam się, czy jest nadzieja, że to się zmieni. Co może sprawić, że ludzie znowu pokochają innych, a przede wszystkim siebie samych? To zbiorowa ignorancja i dyktat algorytmów mediów społecznościowych spycha nas z powrotem w mroki średniowiecza, ogłupia nas. I jedyną odpowiedzią według mnie wydaje się być wiedza. Po prostu wszyscy rozpaczliwie potrzebujemy nowego oświecenia. I to hasło nowe oświecenie to jest hasło dzisiejszego odcinka. Jestem w trakcie lektury genialnej książki autorstwa Stevena Pinkera pod tytułem właśnie Nowe Oświecenie. Znalazłem tą książkę w momencie, kiedy szukałem publikacji na temat idei nowego oświecenia. Na pomysł powrotu do nowego oświecenia wpadłem, czytając życiorys Benjamina Franklina, a potem Thomasa Jeffersona i nagle okazało się, że o nowym oświeceniu już ktoś napisał książkę. I byłem w szoku, więc musiałem ją przeczytać i było warto. Autor tej książki, Steven Pinker, pracuje na Uniwersytecie Harvarda. Jest autorem wielu książek, publikacji popularyzujących dokonania różnych dyscyplin naukowych, m.in. neurobiologii, psychologii, językoznawstwa, teorii gier i napisał książkę właśnie pod tytułem Nowe Oświecenie. Dokładnie o tej idei, która chodzi mi po głowie już mniej więcej tak od pół roku.
I przekonuje w tej książce, że nasz świat wcale nie zbliża się do swojego końca, ale stale się rozwija. I dowodem na to są zdobycze medycyny, które umożliwiły ludziom pielęgnować swoje zdrowie, przedłużyć swoje życie. W niesamowity sposób przedłużyć życie od średniej długości 30 lat w okresie średniowiecza, później renesansu, aż prawie do XIX wieku, aż do 70, 80, do 90 lat nawet. I co więcej, łatwiej jest dążyć teraz do pełnego szczęścia, a nauka doprowadza nas do coraz lepszych rozwiązań. Pinker w swojej książce przedstawił kilkadziesiąt różnych wykresów, w których udowadnia, że świat ma się dobrze i panuje na nim dostatek. Ciężko uwierzyć, ale wierzcie mi, on to udowodnił liczbami, statystykami, suchymi, matematyką i statystyką. Uważa, że wciąż zdobywana przez człowieka wiedza prowadzi do oświecenia, a w konsekwencji do udoskonalania wszystkiego wokół. To, dokąd zmierzamy, ma sens. Ta książka podnosi na duchu i dlatego chcę dziś zacząć od pewnego fragmentu ze strony 19, w którym profesor odpowiada swojej studentce na wykładzie na pytanie, po co mam żyć? I Pinker odpowiedział w ten sposób. Skoro zadaje pani to pytanie, to znaczy, że szuka pani racji dla swoich przekonań, czyli wierzy pani w rozum jako narzędzie odkrywania i uzasadnienia tego, co jest dla pani ważne. A jest wiele racjonalnych powodów, żeby żyć. Jako istota czująca ma pani potencjał do tego, żeby się rozwijać. Może pani udoskonalić swoje władze rozumowe przez uczenie się i dyskutowanie. Może pani szukać wyjaśnień świata natury poprzez naukę, wglądu w kondycję ludzką poprzez sztukę i humanistykę. Może pani wykorzystać swoją zdolność do odczuwania przyjemności i satysfakcji, która pozwoliła pani przodkom prosperować, a tym samym pozwoliła istnieć pani. Może pani docenić piękno i bogactwo świata natury i kultury. Jako spadkobierczyni miliardów lat podtrzymywania życia, może pani sama podtrzymywać życie. Została pani obdarzona zmysłem współczucia, zdolności do lubienia, kochania, szanowania, pomagania i okazywania dobroci. I może pani cieszyć się darem wzajemnej życzliwości z przyjaciółmi, rodziną i kolegami. A ponieważ rozum mówi pani, że żadna z tych rzeczy nie jest dla pani swoista, ma pani obowiązek zapewnić innym to, czego pani oczekuje dla siebie. Może pani zwiększać dobrostan innych istot żywych, działając na rzecz życia, zdrowia, wiedzy, wolności, dostatku, bezpieczeństwa, piękna i pokoju. Historia pokazuje, że kiedy współodczuwamy z innymi i używamy naszej przemyślności do poprawy kondycji ludzkiej, możemy osiągnąć w tym postęp, więc może pani pomóc w kontynuacji tego dzieła. Pinker napisał książkę o oświeceniu i znalazłem też na stronie NPR artykuł Marcello Gleisera, pod tytułem What the World Needs Now is a New Enlightenment, w którym autor zadał pytanie o to, co niezwykłego wydarzyło się w Europie w XVII i XVIII wieku. Według niego to, co się wydarzyło, można nazwać eksplozją intelektualną, czyli oświeceniem. Filozofowie, przyrodnicy, artyści, politolodzy stworzyli rewolucję w myśleniu opartą na różnych prawach dla ludzi, wolności rozumowania bez ograniczeń. I trzeba przyznać, że była to względna równość, a niektórzy filozofowie oświecenia omyłkowo umieszczali białych ludzi na szczycie społeczeństwa. No, takie to były czasy, jak tu mówił, taki mamy klimat, taki mieliśmy klimat w tamtych czasach. Większość osób w każdym społeczeństwie była niepiśmienna, to byli chłopi i w większości krajów Europy panował system feudalny. Ale z reguły głównym przesłaniem oświecenia była potrzeba stworzenia globalnej cywilizacji ze wspólnymi wartościami moralnymi. I te ramy intelektualne były dalekie od tradycyjnych przykazań religijnych. W rzeczywistości oświecenie wypowiedziało wojnę religii i ślepemu nacjonalizmowi. Właściwie nie religii jako takiej, ale takim ekscesom religii. Na przykład Adam Smith widział, jak patriotyzm wykracza poza własny kraj i obejmuje wielkie społeczeństwo ludzkości. Z kolei Immanuel Kant nazwał to globalnym patriotyzmem. I wpływ tych idei możemy zidentyfikować u Alberta Einsteina, który wierzył w potrzebę zniesienia granic międzynarodowych. Podobnie kosmopolitami byli stoicy, Marek Aureliusz. Kiedy dzisiaj powracamy do tych idei, zauważamy, że globalizacja swobodnego przepływu informacji zrealizowała po części program oświecenia, ale granice nadal istnieją, a nawet znowu pojawiają się poprzez pandemię. Mimo to idee poruszają się dzięki internetowi po całej planecie z prędkością światła. I powoli pojawia się perspektywa obywatela planety. Co może doprowadzić do tego nowego oświecenia? Czy powinniśmy spędzać czas na rozważaniu, że każda opinia jest równie ważna, czy też w internecie napisana opinia, czy też powinniśmy wspólnie dążyć do jakiegoś wyższego celu? Nawet jeśli istnieją inne planety lub księżyce o podobnych właściwościach panujących na Ziemi, takich jak podobna masa, woda w stanie ciekłym, atmosfera bogata w tlen, nasza planeta i jej właściwości geofizyczne są wyjątkowe. Mamy duży księżyc, płyty tektoniczne, gęstą atmosferę, bieguny magnetyczne i z tego co wiemy, w praktyce jesteśmy sami we wszechświecie. To sprawia, że jesteśmy wyjątkowi, ponieważ jesteśmy rzadcy.
Człowiek jako złożona maszyna, która może zastanawiać się nad swoim istnieniem, powinna również celebrować i szanować to istnienie. A ponieważ jesteśmy tutaj tylko dlatego, że Ziemia pozwala nam istnieć, musimy również uczcić naszą planetę, traktować ją w sposób wyjątkowy. I ludzki rozum, który prowadzi nas do zrozumienia naszego miejsca we wszechświecie, prowadzi nas także do nowego imperatywu moralnego, w pełni świeckiego w swoich wartościach, czyli równości wszystkich stworzeń oraz ochrony życia i tej planety. I aby przetrwać i ochronić nasze jedyne schronienie, nasz jedyny dom, jaki mamy, jakim jest Ziemia, jakim jest natura na Ziemi, potrzebujemy właśnie nowego oświecenia. Samo oświecenie było punktem zwrotnym w historii Zachodu. Postęp ludzkości, tolerancja religijna, żądanie racjonalnej debaty to często dziedzictwo idei Rousseau, Voltaire'a, Diderota. Po ukazaniu się pism Spinozy, Hobbesa pojawiły się też większe wyzwania dla tradycyjnych wartości religijnych, politycznych. Pisarze oświeceniowi, opierając się na argumencie brytyjskiego filozofa Johna Locke'a z 1690 roku, twierdzili, że wszyscy ludzie posiadali pewne naturalne prawa na długo przed powstaniem jakiegokolwiek rządu lub społeczeństwa obywatelskiego stworzonego przez człowieka. Starali się uwolnić ludzi od ciemnej strony ludzkiej natury, która wtedy królowała w społeczeństwach feudalnych, absolutnych, takich jak przywileje, hierarchia, nadużycia, dogmatyzm, autorytet, przemoc, nietolerancja. I Jean-Jacques Rousseau i Montesquieu pisali o tak zwanych uniwersalnych prawach człowieka, czyli takich jak sprawiedliwy proces, prawo do obrony w sądzie, wolność, tolerancja religijna, praworządność, reprezentatywne rządy, wolność myśli, ochrona przed torturami, reformy społeczne, polityczne. I aby promować prawa człowieka, filozofowie oświecenia podkreślali wielką moc ludzkiego rozumu i racjonalności w zdobywaniu wiedzy, poznawaniu prawdy i w tworzeniu bardziej cywilizowanego i sprawiedliwego świata. Idea praw naturalnych zainspirowała też amerykańską wojnę o niepodległość, o której ostatnio czytałem właśnie w pamiętnikach Benjamina Franklina, Thomasa Jeffersona. I to w Deklaracji Niepodległości napisano, cytuję: uważamy, że te prawdy są oczywiste, że wszyscy ludzie są stworzeni równymi, że ich Stwórca wyposażył ich w pewne niezbywalne prawa, a wśród nich są życie, wolność i pogoń za szczęściem. I w tym dokumencie stwierdzono, że nieprzestrzeganie tych praw przez monarchię brytyjską usprawiedliwiało bunt kolonii amerykańskich. Jego sukces zaowocował nowym krajem, który ma konstytucję, poprawki, kartę praw obywatelskich, dawało prawo do głosowania, sprawowania urzędów publicznych, wolność słowa, przekonań religijnych, wolność prasy, ochronę przed nieuzasadnionymi rewizjami, zajęciami majątku, ochronę przed okrutnymi karami, proces przed ławą przysięgłych. Dopiero znacznie później, Kobiety, Afroamerykanie i inne mniejszości otrzymały prawo głosu i inne prawa. No ale moi drodzy, czy istnieje idealny świat? Utopijne światy, tak jak mówiłem na początku, utopijne światy, były próby tworzenia takich utopijnych światów szczęśliwości. Taki eksperyment w dalszym ciągu trwa w Korei Północnej. Wszyscy wiemy, jak to wygląda. Wszyscy ludzie chcą stamtąd uciec i są zabijani, próbując. I te utopijne światy są szczególnie wrażliwe, gdy teoria społeczna oparta na zbiorowej własności, autorytarnych rządach, gospodarce nakazowo-kontrolnej zderza się z naszym naturalnym pragnieniem autonomii, indywidualnej wolności, wyboru. Nasze naturalne różnice w zdolnościach, zainteresowaniach, preferencjach w dowolnej grupie ludzi prowadzą do nierówności wyników, niedoskonałych warunków życia, pracy. Te utopie nie mogą tych nierówności tolerować. Ale jak historia pokazała, że utopijni marzyciele mogą też doprowadzić do stania się dystopijnymi mordercami. Ludzie działają zgodnie ze swoimi przekonaniami. Jeśli wierzysz, że jedyną rzeczą, która powstrzymuje ciebie lub twoją rodzinę, klan, plemię, rasę, religię przed pójściem do nieba lub osiągnięciem nieba na ziemi jest ktoś inny lub inna grupa, to działania nie znają granic. Od zabójstwa do ludobójstwa. Morderstwo innych w imię pewnych przekonań religijnych lub ideologicznych odpowiada za wysoką liczbę ofiar w konfliktach historycznych, począwszy od wypraw krzyżowych, inkwizycji, polowania na czarownice, wojen religijnych, które zamieniły się w kulty religijne, wojny światowe, pogromy i ludobójstwo na ogromną skalę. W drugiej połowie XX wieku rewolucyjny marksizm w Kambodży, Korei Północnej i wielu państwach Ameryki Południowej i Afryki doprowadził do masowych morderstw, pogromów, ludobójstwa, czystek etnicznych, rewolucji, wojen domowych. W sumie około 94 miliony ludzi zginęło z rąk rewolucyjnych marksistów i utopijnych komunistów w Rosji, Chinach, Korei Północnej. I czym to jest w porównaniu z 28 milionami zabitymi przez nazistów? Kiedy musisz mordować miliony ludzi, aby spełnić swoje utopijne marzenia o raju, tworzysz po prostu dystopijny koszmar. Ale moi drodzy, co w takim razie może zastąpić tą utopię idealnego systemu, w którym możemy żyć, ideę utopii? I tutaj znalazłem taką odpowiedź na to. Protopia, czyli stopniowy postęp w kierunku poprawy, ale nie doskonałość. I tutaj znalazłem w internecie taki fragment futurysty Kevina Kelly'ego, który pisze, że protopia to stan, w którym dziś jest lepsze niż wczoraj, chociaż może być tylko trochę lepsze. Dużo trudniej jest wyobrazić sobie protopię, ponieważ protopia zawiera tyle samo nowych problemów, co nowych korzyści.
I w swojej książce The Moral Ark, Moralna Arka, Michael Shermer pokazał, jak protopijny postęp najlepiej opisuje monumentalne moralne osiągnięcia ostatnich kilku stuleci. Osłabienie wojen, zniesienie niewolnictwa, koniec tortur, kary śmierci, powszechne prawo wyborcze, liberalna demokracja, prawa, wolności obywatelskie, małżeństwa osób tej samej płci i prawa zwierząt. Są to wszystkie przykłady postępu protopii. Moi drodzy, jeżeli ta idea, którą Wam dzisiaj opowiedziałem, ten odcinek był wyjątkowy, ponieważ różnił się od poprzednich, był bardzo polityczny. Wiem, że wiele osób słuchających może się nie zgadzać z moimi poglądami, uważa, że to są poglądy kontrowersyjne. Ja uważam, że nie ma nic złego w wolności, w prawach, w równości, w dbaniu o naturę, o własny dom, w którym żyjemy i wzajemnej życzliwości. I jeżeli podoba się Wam ta idea, serdecznie zapraszam Was do przeczytania książki Nowe Oświecenie Stevena Pinkera, ponieważ łatwo zapomnieliśmy, że jeszcze w średniowieczu wiara w to, że codziennym życiem zawiaduje jakaś zewnętrzna siła, przyczyniała się do swoistej zbiorowej paranoi. I tutaj cytuję fragment z 26 strony książki Stevena Pinkera Nowe Oświecenie. Ulewy, grzmoty, błyskawice, wichury, zaćmienia słońca albo księżyca, ostre mrozy, upały, susze i trzęsienia ziemi uchodziły za znaki i sygnały niezadowolenia Boga. W rezultacie wszystkie sfery życia zamieszkiwały chochliki strachu, morze było szatańską dziedziną, a las zaludniały drapieżne zwierzęta, ogry, wiedźmy, demony, a także najzupełniej realni zbójcy i rzezimieszki. Również po zmroku świat wypełniały omeny zwiastujące najróżniejsze niebezpieczeństwa: komety, meteoryty, spadające gwiazdy, zaćmienie księżyca, skowyt dzikich zwierząt. I to humanistyczna wrażliwość myślicieli oświecenia doprowadziła do potępienia nie tylko przemocy religijnej, ale również świeckich okrucieństw tamtej epoki, takich jak właśnie niewolnictwo, despotyzm, kara śmierci czy drobne przestępstwa, chociażby kradzież sklepowa i kłusownictwo oraz sadystyczne kary jak chłosta, obcięcie kończyny, nabicie na pal, wypatroszenie, łamanie kołem i spalenie na stosie. Podstawą oświecenia, idei oświecenia jest posługiwanie się rozumem oraz współczuciem, by zwiększyć dobrostan człowieka. I wydaje się to być rzeczą oczywistą i banalną, staroświecką. Mimo to Steven Pinker trzyma się myśli, że bardziej niż kiedykolwiek ideały rozumu, nauki, humanizmu i postępu wymagają zaangażowanej obrony. Na koniec chciałbym Wam przytoczyć fragment, w którym wymienia pewne osiągnięcia, które już teraz uważamy za oczywiste. I mam nadzieję, że będzie to zachęta do przeczytania całej książki. Oto lista osiągnięć, które uważamy za oczywiste.
Noworodki, które przeżyją więcej niż 8 dekad. Rynki osypujące się od jedzenia. Czysta woda, która pojawia się na pstryknięcie palca. Ścieki, które znikają na kolejne pstryknięcie palca. Leki, które oddalają bolesną infekcję. Synowie, których nie posyła się na wojnę. Córki, które mogą bezpiecznie chodzić ulicami. Krytycy możnych, których nie wsadza się do więzienia ani nie morduje. Cała wiedza i kultura świata noszona w kieszeni koszuli. A przecież są to osiągnięcia ludzkie, nie zaś przyrodzone kosmiczne prawa. W pamięci wielu czytelników tej książki i w bieżącym doświadczeniu tych części świata, którym mniej się poszczęściło, wojna, niedostatek, choroby, niewiedza i śmiertelne zagrożenia są nieodłącznymi elementami życia. Wiemy, że kraje świata mogą się na powrót pogrążyć w tych prymitywnych warunkach, więc sami jesteśmy sobie winni, jeśli ignorujemy osiągnięcia oświecenia. Moi drodzy, mam nadzieję, że podobał się Wam ten odcinek i zachęciłem Was do lektury tej wspaniałej według mnie książki autorstwa Stevena Pinkera pod tytułem Nowe Oświecenie – Argumenty za rozumem, nauką, humanizmem i postępem. Bardzo dziękuję Wam za wysłuchanie i zapraszam do następnego odcinka. To był podcast Lepiej Teraz. Jeśli Ci się podobał i masz ochotę na więcej moich treści, treści solowych, zapraszam serdecznie na patronite.pl /podcast Lepiej Teraz. Dołączając do grona patronów otrzymasz dostęp do tajnej grupy na Facebooku, specjalnych solowych podcastów i 50% zniżki na kurs online Niezniszczalni, który znajdziesz też na stronie niezniszczalni.ideamen.tv. W tym kursie przygotowałem kilkanaście godzin lekcji audio i wideo dla wszystkich tych, którzy przechodzą trudny okres w życiu, tragedię, chorobę, czują zagubienie, mają problem z relacjami, są przytłoczeni pędem życia i wyścigiem szczurów. Zostań patronem Lepiej Teraz i otrzymasz ten kurs za połowę ceny. Także serdecznie Was zapraszam i jeszcze raz dziękuję za wysłuchanie dzisiejszego odcinka i do usłyszenia wkrótce.